Szukaliśmy według wielu marek, ale wybraliśmy Premium STEYR.
Jaki ciągnik był do tej pory w gospodarstwie?
No, był Massey Ferguson, ale już ma parę lat i postanowiliśmy zmienić i wypadło na tą firmę. Jestem bardzo zadowolony. Mamy joystick wielofunkcyjny. Mamy joystick do ładowacza. Jest silnik czterocylindrowy, wysokoprężny, na turbinie, o mocy 117 koni. Ten ciągnik będzie pracował na około 25 hektarach. W naszym gospodarstwie uprawia się tytoń, jest zboże i mamy truskawkę.
Dziękujemy za wybór ciągnika z naszej oferty, ciągnika marki STEYR. Cieszę się, że wybór padł akurat na tę markę. Gratuluję wyboru i życzę samych sukcesów z nowym nabytkiem.
Dziękuję bardzo.
Proszę kluczyki do maszyny.
Także jakby ktoś był zainteresowany tego typu zakupem, oczywiście też w takich wyjątkowych barwach jak najbardziej jest to możliwe, jak sami widzieliście. Także z chęcią zapraszamy do współpracy, do Agrotechu Obsza. Zapraszam do strony agrotechobsza.pl, na nasze social media, na Instagramie agrotech.obsza, na Facebooku, jak i oczywiście na YouTubie po pisaniu agrotech Obsza. Zapraszamy, zostawcie coś po sobie, kciuka w górę, przede wszystkim jakiś fajny komentarz i motywujcie na więcej. Do zobaczenia w następnym materiale. Hej, cześć!